Cześć, witam Was bardzo serdecznie w moim nowym filmiku. Dzisiaj pokażę Wam moje mini zamówienie, które sobie zrobiłam z Avonu. Pokażę Wam, jak to się prezentuje, a teraz Was serdecznie zapraszam do oglądania tego filmiku. I zacznę od tego, że zamówiłam sobie etui na okulary. Tak się to prezentuje. Bardzo ładnie wykonane. Mamy tutaj praktycznie takie przejście, takie ombre. No i tutaj mamy taką miętę i taki piękny kolor błękitu. Prześlicznie to wygląda. Dodatkowo mamy tutaj motyw panterkowy. Bardzo to fajnie wygląda. Zobaczcie sami, tak się to prezentuje. No i tutaj mamy akurat w środku taką czarną powierzchnię. Tak to się prezentuje. Tutaj już mam okulary. Tak one wyglądają. No, mogę Wam pokazać okulary, jak one będą się prezentować. Tak one wyglądają. Takie czarne, fajne. No i praktycznie właśnie chodziło mi o to, żeby te okulary się nie niszczyły, bo jak wrzucimy sobie do torebki, no to po prostu mogą się porysować. Dlatego sobie zamówiłam takie etui, bardzo fajne. Tak się to prezentuje, prześlicznie to wygląda. Otwieranie i zamykanie jest bardzo łatwe, tutaj nie musimy po prostu siłować się, bo jest naprawdę bardzo łatwe. Szybko się otwiera i szybko się zamyka, naprawdę super. Dobrze wykonane etui i będzie praktycznie takie bardziej mocniejsze, naprawdę jest super, ładnie to wygląda. No dobrze, tak się to prezentuje. Następnie zamówiłam sobie tutaj płyn, ten malutki. Tak on wygląda. On kosztuje w praktyce Fokusy pięć złotych, naprawdę super, bo z tego jeszcze jest niska. I powiem Wam tak, pięknie pachnie. On pięknie pachnie właśnie limonką, piękny zapach naprawdę. Wow. On jest bardzo cytrusowy. Ja takie zapachy uwielbiam właśnie latem. Naprawdę ślicznie pachnie. No i on jest gęsty. Mamy ładne opakowanie, bo tutaj mamy takie palmy, ale wszystko jest na zielono. Tak się to prezentuje. No i sam kolor tego płynu to będzie taki, on będzie taki limonkowy kolorek. Może tutaj bardziej pokażę. O, widać, że jest taki limonkowy, bardzo ładny kolor, ale tutaj chcę pochwalić Avon za to, że bardzo super pomysł tutaj wymyślił. Bo tutaj mamy akurat buteleczki, które możemy sobie praktycznie, jak skończy nam się płyn, przelać sobie inny płyn do tej buteleczki i mamy znowu pełny. Więc praktycznie to jest fajny pomysł na wyjazdy, bo nie musimy targać praktycznie całej butli.
Ale widzę, że tutaj akurat te buteleczki nie mogę odkręcić, bo praktycznie tamte były takie, że mogłam. Więc chciałam tutaj zobaczyć, mm, może później, jakim sposobem to odkręcę i zobaczę, czy można tutaj sobie później to przelać. Bo tamte buteleczki, które były w tamtym roku, rzeczywiście mogłam sobie przelać płyn czy szampon i to było naprawdę świetne. No ale tak się to prezentuje. Moim zdaniem bardzo fajny płyn, pięknie pachnie i taka mała miniaturka na pewno nam się przyda na wyjazdy. No dobrze. Ostatni kosmetyk, który tutaj mam, no to właśnie to jest ten akurat balsam do ciała, tylko ja tutaj go nie otwierałam. Oczywiście wąchałam go, ale się nie smarowałam tym balsamem, więc dzisiaj przy Was się posmaruję. Tak on pachnie. On pięknie pachnie właśnie malinkami, trochę cytrusami, naprawdę piękny zapach, a jaki piękny kolor. Jak to słodko wygląda, zobaczcie sami, mamy tutaj takie piękne palmy, malinki. No ślicznie to wygląda. I ja sobie trochę tutaj nałożę. Ok. I rzeczywiście to jest taki efekt piankowy. Pięknie pachnie. Mhm. Tak, czuję tutaj właśnie malinę, ale i nie tylko, bo czuję też praktycznie takie cytrusy, bardzo piękny zapach, naprawdę super. Mhm. Wyjątkowy zapach właśnie tego balsamu do ciała, naprawdę super. No one są super, bardzo fajne, takie poręczne, słodciutkie i dodatkowo kosztują pięć złotych, no naprawdę super cena. Jeszcze praktycznie jest jeden i to jest szampon do włosów o zapachu właśnie kokosa, ale chyba to jest bardziej szampon odżywka, tak się to prezentuje. No i ta buteleczka jest fioletowa, więc naprawdę ciekawe. No dobrze, więc tutaj tak się prezentuje moje małe zamówienie. Chciałam Wam pokazać, jak się prezentuje te etui, bo jest naprawdę piękne. Tak piękne, panterkowo, właśnie miętowo i taki właśnie piękny, błękitny kolor, naprawdę super to się prezentuje. Etui jest bardzo mocne, więc naprawdę będzie nam służyć przez lata, naprawdę bardzo fajne etui. No dobrze, więc to by było wszystko w moim właśnie zamówieniu. To jest takie mini zamówienie, chciałam Wam pokazać, jak to się prezentuje. I tak to właśnie wygląda. Serdecznie Wam dziękuję za miłe komentarze, za to, że jesteście ze mną. Widzimy się niedługo. Pa!